<laughs> Miau! Dobrze, ale przed tym, poczekaj, poczekaj. Bezpieczeństwo przede wszystkim. Bezpieczeństwo przede wszystkim. Trzeba ci założyć kask. Opa, nie wiem, czy dobrze to robię. Uważaj na uszy. Tak? Dobrze? Tak? Wszystko dobrze? Trzeba tutaj... Możesz go wsunąć tak głębiej. Okej, w głowę nie walnę. <laughs> Wszystko będzie dobrze. <laughs> Wszystko będzie dobrze. Nie, to chyba w drugą stronę. Nie, no przepraszam, przepraszam. W drugą stronę przecież. <laughs> Robię ten numer po raz pierwszy, nie, po raz setny. <laughs> O, tak, tak będzie dobrze, tak będzie dobrze. Moment, moment. Jeszcze mam coś. Przebranie Heroesa, bohatera. O nie, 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 moment, nie, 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 to nie było to. Przebranie... A, wiem, proszę państwa. Przebranie bohatera. Zrobimy to profesjonalnie. Moment. Tak, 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 zaraz będzie. Tak. O, przepraszam, o tak. Bródka, bródka, opa. Z bokiem stań, bokiem stań. Prawda? Aplauz dla Przemysława! Wspaniale. Przemysław, myślę, że jesteś gotowy. Tak, włóż tego oto papierosa. Tak, zaufaj mi, jestem profesjonalistką. Idiot. A, profesjonal. Tak, dokładnie. Stań może tutaj. Tak, dokładnie. Może w tą stronę. Nie, nie, nie. Do tyłu bardziej, żeby ci nie zranić. Tak. I stoisz prosto, nie ruszasz się. Absolutnie się nie ruszasz. Tak? O, dokładnie. Papieros prosto. Tak. Papieros prosto. Bardzo. A nie! Nie, poczekaj, poczekaj, poczekaj. Zapomniałam o bardzo ważnej rzeczy związanej z bezpieczeństwem. Trzeba ci zasłonić oczy. Bo możesz niechcący się poruszyć i wtedy nie będzie dobrze. Nie będzie dobrze, absolutnie. Dobrze? Czy tak jest dobrze? Tak? Świetnie, świetnie, czujesz się świetnie, rewelacja. Dobrze, dobrze. Super, wspaniale, wspaniale. Zabiorę ciebie w tour, Przemysławie. Będziesz ze mną. Dobrze, przygotowanie. Przygotowanie piny. Moment, muszę tutaj jeszcze się tylko przygotować. Tak. Przemysław, ręce z boku. Nie do góry, ręce nie do góry. A poczekaj, moment, muszę ci poczekaj, poprawić tylko papierosa jeszcze. O, wspaniale. Proszę państwa, teraz jak uderzę pejczem, to państwo Będą krzyczeć, bić brawa dla odwagi Przemysława, okej? Okej! Przemysław, jesteś gotowy? Nie, ręce z boku, ręce z boku. Tak? Proszę Państwa, są Państwo tu gotowi? Okej! I... Brawo za odwagę! Wspaniale, wspaniale. Przemysław, poczekaj, mam coś dla ciebie jeszcze. Mam coś dla ciebie. Jakie jest twoje ulubione zwierzę? Kotek? Kotek. Jakie jest twoje drugie ulubione zwierzę? Wąż! Bardzo interesujące. A jakie trzecie? Bardzo intelektualnie. A ja tutaj mam dla ciebie w podarunku takie oto. O! O, zdjęcie, zdjęcie, wspólne zdjęcie. Tak, tak, o, tam siedzi żona, rozumiem. Tak. Żona pilnuje. O, wspaniale. A może żona z tej strony jeszcze zrobi zdjęcie tam, żebyś widział swoją, żeby ze wszystkimi, wszyscy tak, ła, Przemysław! Ła! Proszę bardzo. Dziękuję bardzo. O, zasłużyłam na buziak od żony. Dziękuję ci, Przemysław. A, możesz na razie tak wdzięcznie przejść jak bohater na swoje miejsce. Po spektaklu możesz mi zwrócić. <laughs> Tak wdzięcznie.